Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Oblicz. Mamy taki przykład. piętnaście razy cztery piąte dodać sześć razy dwie trzecie. Więc ponieważ występuje tu i dodawanie, i mnożenie, to mnożenie jest najważniejsze, więc podkreślam sobie i obliczam pierwsze mnożenie, czyli piętnaście razy cztery piąte to oznacza piętnaście razy cztery przez pięć. I sprawdzam, które dwie liczby można skrócić. Czy można w ogóle? Otóż można, bo piętnaście i pięć dzieli się przez pięć. piętnaście na pięć to będzie trzy, a pięć na pięć to jest jeden. Dodać teraz drugie mnożenie, czyli sześć razy dwie trzecie to będzie sześć razy dwa przez trzy. I tutaj szóstkę i trójkę też można skrócić przez trzy. Więc sześć podzielić na trzy to będzie dwa, a trzy podzielić na trzy to jest jeden. No i teraz wyliczam. Kreska ułamkowa, na górze co będzie? trzy razy cztery to jest dwanaście, a na dole zostało jeden. Dodać dwa razy dwa to jest cztery, a na dole jeden. Równa się. Wyciągam całości. dwanaście podzielić na jeden to jest dwanaście całych. Dodać cztery podzielić na jeden to jest cztery. To się równa szesnaście. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.